Dzień dobry widzowie, wraz z najnowszą aktualizacją do gry Fortnite wszedł Naruto i jego mityczny kunai, który pojawił się już na wyspie i dzisiaj sobie go przetestujemy. Zanim zaczniemy, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Kliknij ten czerwony przycisk pod filmem. Jeżeli materiał Ci się spodoba, daj łapkę w górę, jeżeli nie, to w dół. A gdybyś kupował coś w sklepie Fortnite, to koniecznie wpisz mój kod kompulsator, za co serdeczne dzięki. Odwiedźmy również sklep z przedmiotami. Tutaj mamy wszystkie zestawy Naruto, moi drodzy. Zestaw Naruto i Kakashi mamy za 2100 V-dolcy. Taki oto zestaw skinów i przedmiotów do wzięcia jest już teraz. Gdyby ktoś z Was chciał taki zestaw sobie kupić lub cokolwiek innego, eleganckiego, epickiego, fantastycznego, zobaczcie, zestaw Sasuke, Sakura. Tutaj również są fajne rzeczy. To oczywiście zachęcam do kliknięcia w ten przycisk wesprzyj twórcę i tutaj do wpisania kompulsator, za co serdeczne dzięki. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do zwiastuna i dzisiejszego materiału. Moi drodzy, na początek lokalizacja, miejsce kunai, gdzie zdobędziemy mityka? Mityka zdobędziemy u NPC-ta, który znajduje się dokładnie mniej więcej w tym miejscu. Wystarczy sobie tutaj do niego polecieć i za 150 sztabek złota dostajemy 3 strzały. 3 razy możemy użyć tego mityka. Jeżeli chcecie więcej, to możecie kupić kolejne za 153 i jeszcze 3 dodatkowe, w sumie 9. Później już przeważnie wyskakuje limit, że informacja, że zapasy zostały wyprzedane. W zależności od tego, ilu graczy tutaj ląduje i ilu graczy chce użyć tego mityka, to my mamy do dyspozycji nieco mniej sztuk, że tak to nazwę. Lądujemy sobie dokładnie w tym miejscu, moi drodzy, i mamy tutaj przesympatyczną postać Kakashi i to właśnie u niego sobie to kupujemy za 150 zł. Zobaczcie, zapasy wyczerpane. Mam dokładnie 9 sztuk i więcej po prostu się kupić nie da. Kolejna sprawa to są oczywiście wszystkie skrzynki. Skrzynki, w których również możecie bez najmniejszego problemu zdobyć te mityki. One z nich wypadają. Również możecie, zabijając graczy, zdobyć tego mityka, bowiem ci, którzy go zdobędą i nagle zostaną przez was na przykład zabici, no to oczywiście rzecz jasna tracą do niego dostęp. I zobaczmy sobie teraz test na zwierzaku. Ile taki kunai weźmie damage'u na zwierzaku.
Proszę bardzo, 35 damage'u na zwierzaku. 35 dokładnie. I słuchajcie, postawię sobie teraz trzy ściany. Pierwsza ściana będzie z kamienia, druga ściana będzie z metalu i oczywiście trzecia ściana będzie z drewna. I w tym teście sprawdzimy sobie, ile obrażeń daje kunai na poszczególny materiał. Najpierw metal. Zobaczcie. Cegła i drewno. Drewno przy jednym strzale jest zniszczone. Zobaczmy zatem, czy kilka elementów drewnianych zostanie uszkodzonych. Zróbmy taką, powiedzmy, podstawową 90 lub coś na jej wzór i raz jeszcze rzucimy kunai w to miejsce do środka. Zobaczymy, jak duży element zostanie zniszczony. Dokładnie dwa elementy. Ok, zatem raz jeszcze uderzmy, tym razem może w ten górny element. No więc wychodzi na to, że dwa elementy są niszczone. Zobaczcie, 300 z 500 zostało, jeżeli chodzi o metal. Natomiast jeżeli chodzi o kamień, to mamy 100 z 300. A więc taką ilość obrażeń zadaje kunai, mityczny przedmiot, który trafił na wyspę w ostatniej aktualizacji. 200 obrażeń kunai zadaje ścianie metalowej, 200 obrażeń ścianie z kamienia i całkowicie niszczy dwie ściany drewniane. I słuchajcie, ponownie udaję się do Kakashiego, aby kupić od niego mityka kunai. Oczywiście można szukać. Proszę bardzo, kupujemy zapasy wyczerpane. Mamy ponownie 9 sztuk do wykorzystania. Ok, moi drodzy, kolejny test, który sobie przeprowadzimy, to oczywiście obrażenia na graczu. Drugi gracz, który jest przede mną, ma dokładnie 100 HP i 90 osłony. Tak więc sprawdzimy teraz, próbując rzucić prosto w głowę kunai, ile obrażeń zada przeciwnikowi. Uwaga, rzucam. 35 i to był strzał w głowę. Zróbmy to teraz w ten sposób, idzie już strefa. I ponownie 35, a więc 35 obrażeń zadaje przeciwnikowi. Nie jest to jakiś wybitny wynik, ale zawsze coś z daleka, naprawdę daleka można tym rzucać. Także jest to dość fajny, mityczny item. Polecam, aczkolwiek jeszcze przetestujemy. Zobaczymy, ile obrażeń zada NPC-towi.
35, 70, słuchajcie. Próbuję w niego rzucić, proszę bardzo, jest 35, on się chce ze mną bawić, z tego co ja widzę. Siema typie, to jest dobra zabawa ci powiem. I pyk, 35, spróbujemy go wyeliminować. I jeszcze raz, i jeszcze raz. I jeszcze jeden strzał. Kurde, i zabity, <laughs> słuchajcie. Ale się pięknie złożyło, że gościu po prostu chciał się bawić. Ja tak słucham, coś mi tam wali, coś mi tam wali, a to kurde gościu emotką mnie po prostu zaczepiał, a ja ślepy. Dobra stary, brawa dla ciebie. Dzięki serdeczne za udział w tym filmiku. Pozdrawiam cię bardzo, bardzo serdecznie, stary. Co najmniej jakby to był widz, ale przecież to nie na żywo, więc widzem być nie mógł. Ale w każdym bądź razie zobaczcie, jak wiele razy tym kunai trzeba pierdzielnąć, za przeproszeniem, żeby zabić gościa. Tak więc mówię raz jeszcze, że według mnie to jest taki item odpowiedni do dobijania. Nie do zabijania, a do dobijania i przeszkadzania w rozgrywce, rozwalania budowli, najlepiej drewnianych, bo wtedy przynajmniej coś likwidujemy od razu, dokładnie dwie struktury, a w przypadku pozostałych no zdecydowanie mniej i bardziej trzeba się wysilić. Jak sami widzicie, ten item jest po prostu słaby. Przyznajmy to szczerze. On jest słaby. On jest efektowny, ale jest słaby. I masz, byczku, to dla ciebie kunai. 35, tylko 35. Kolapsik. Niemniej jednak nie zmieniam zdania co do tego, że mi się podoba. Bo mi się podoba i to dosyć bardzo. No dobra, poznaliśmy mniej więcej mityczne kunai, a teraz sprawdźmy sobie jego zasięg. Zobaczcie, spróbuję to rzucić tam na wieżę. Tam w ogóle jest gościu jakiś. Z dwie sztuki tam sobie rzucimy i zobaczymy, czy doleciało, czy doleciało, czy tam wybuchnie. No, tak powiem szczerze, nie do końca, nie do końca. Tutaj jakiś gość mnie atakuje. Zrzućmy mu mityczne kunai. No, typie, typie, 35, 35, słuchajcie, obrażeń. Tylko i wyłącznie zadaje mityczny kunai. Chociaż wydawało mi się, że jak się rzuci w głowę, to nieco więcej, ale wszystko wskazuje na to, że tylko te 35. Tak więc, moi drodzy, dajcie znać w komentarzu, czy wam także tylko 35 obrażenia damage'u zadaje na przeciwniku, czy może jednak udało wam się osiągnąć nieco więcej. Na pewno udało wam się już kogoś dobić tym mitycznym kunai, bo chyba na to jest ten item najlepszy, ta broń, na dobijanie tych, wiecie, już takich słabych, obolałych graczy. Mimo wszystko trzeba przyznać, że ten zasięg jest naprawdę przepotężny, naprawdę daleko ten mityczny kunai leci i można z tym naprawdę sporo zdziałać. Także tutaj widzę plusy akurat w tej kwestii zasięgu.
I proszę bardzo, jeżeli chodzi o występowanie, to te kunai potrafi leżeć sobie w dowolnym miejscu na mapie lub wypadać ze skrzynki, także o tym warto również wspomnieć w tym materiale. Możecie je znaleźć jak ja teraz w dowolnym miejscu. Ja na przykład przy Pani Mroku, dokładnie w tej miejscóweczce, całkiem niedaleko od NPC-ta, który to nam sprzedaje za 150 sztabek złota, udało mi się zdobyć. Co prawda tylko 3 sztuki, ale lepsze to niż nic. Zobaczcie, mamy tu jeszcze zwierzaczka. Ja bym tak chciał zobaczyć, ile obrażeń. 35 również, na zwierzaki również 35. Myślę, że kurczaka można byłoby zabić. Masz jeszcze jeden strzał, bezpośredni, również 35, a więc na 3 strzały mamy dzika, tak naprawdę, ok. No i teraz mi uciekł niestety. Już nie wróci. No i dobra, jeden kunai zmarnowany. Na 3 strzały prawdopodobnie mamy dzika. Nawet więcej, nawet więcej, bo teraz zadałem 44 obrażenia i dopiero on padł. Tak więc no, nie jest to jakiś super mocny item, nie jest to jakaś super moc mityczna, aczkolwiek taki, wiecie, całkiem fajny item z Naruto, z którym można się pobawić, z którym można zrobić dużo śmiesznych fragów według mnie, bo można ubić gracza tak znienacka, można go skolapsować, jeżeli tam, wiecie, budowle są uszkodzone. Jeżeli chodzi o drewno, to jest fajnie, bo niszczy dwie struktury naraz. I słuchajcie, tym razem znalazłem mityczne kunai. O, właśnie tutaj, całkiem niedaleko NPC-ta. I powiem wam szczerze, jeszcze mi się nie zdarzyło znaleźć ze skrzynki. Także prawdopodobnie one dropią tylko i wyłącznie na mapie w różnych lokalizacjach. Ledwo wylądowałem, gościu mnie od razu zabił, a chciałem sobie porzucać. No cóż, w każdym bądź razie 3 razy spotkałem już na mapie, po prostu w różnych miejscówkach, ani razu jeszcze nie wypadło mi ze skrzynki, tak więc chyba trzeba będzie cofnąć te informacje odnośnie skrzynek. Ale kto wie, dajcie znać w komentarzu, czy wam wydropiło ze skrzynki, bo jestem bardzo ciekawy. Słuchajcie, zmieniam zdanie, przed sekundą wydropiło mi z tej oto przesympatycznej skrzyneczki. Również w okolicy NPC-ta, ja nie wiem, tutaj najwięcej tego znajduję, tak więc potwierdzam, ze skrzynek też leci, też leci. Tak więc, moi drodzy, podsumowując ten jakże szybki materiał, można powiedzieć, że mityczne kunai to całkiem spoko broń i można za jej pomocą szybko zniszczyć dwie struktury drewna, można zniszczyć oczywiście także pozostałe struktury, z tym, że no, trzeba do tego użyć nieco więcej kunai. Jest on drogi, bo 150 za 3 sztuki, tak więc żeby zrobić sobie fajne testy, to słuchajcie, ja musiałem prawie 2,5 tysiąca golda wydać, byście mogli zobaczyć wszystko to, co na tym materiale się pojawiło. Kilka gdzieś tam udało mi się znaleźć, ale większość była fundowana przez złoto. Teraz zostało mi 400, więc to jest tak naprawdę jeszcze jeden zakup. Obrażenia zarówno na graczy, jak i na zwierzęta 35, nie ma znaczenia, czy rzucicie delikatnie obok gracza, czy prosto w niego, 35 obrażeń i tylko tyle. Mi bynajmniej nie udało się uzyskać lepszego wyniku. Fajny jest ten item do zakończenia, że tak powiem, żywotu, czyli ostatniego strzału na graczu czy na zwierzaku, bo to jest takie efektywne wyeliminowanie przeciwnika, także z tej strony mi się to podoba. Duży plus za zasięg oczywiście tego itemu, minus za cenę. Można go znaleźć w różnych lokalizacjach na mapie, czy to na ziemi, czy wypadający ze skrzynki, lub kupić u NPC kakashi, którego pokazałem Wam miejscówka znajduje się dokładnie w tym miejscu. Nie przetestowałem wyłącznie stalowej pułapki, ale jak się domyślacie, to <laughs> raczej nie ma sensu wykorzystywać kunai do niszczenia tej pułapki, bowiem 35 obrażeń to jest po prostu malutko. No i kochani, dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak Wam się podobał ten materiał, czy chcecie, abym robił więcej odcinków dotyczących recenzji broni różnego typu z Fortnite, tych, które się pojawiają i tych, które są tak dla urozmaicenia tych wszystkich zadań, które dodaję. Napiszcie w komentarzu, im więcej łapek, tym większa zachęta dla mnie do dalszego tworzenia materiałów specjalnie dla Was. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, pamiętajcie o kodzie kompulsator w sklepie Fortnite, no i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.